Dwudziestego dziewiątego września Rada Europejska, Rada Unii Europejskiej w Strasburgu. Jean-Marc Planie to
Ale to jest zupełnie inna postać. Tak jest. Szanowni Państwo, bezpieczeństwo Polski zaczyna się od dostępności służb, które nad tym bezpieczeństwem czuwają. Tutaj w powiecie siemiatyckim, gdzie spotykam się z Państwem w miejscowości Nurzec Stacja, doświadczyliśmy tego, czym jest zwijanie Polski lokalnej w czasach Platformy Obywatelskiej. W samym tym powiecie zamknięto dwa posterunki policji. I my te posterunki policji odbudowujemy, odtwarzamy. Ten tutaj akurat po prostu zyskał swój um, nowy kształt, a został zbudowany od podstaw e, nowoczesny posterunek policji. Żyjemy w bardzo niespokojnych czasach i dziś ta bliskość obywatela do policji, do służb wewnętrznych jest bardzo ważna. Inwestujemy w związku z tym właśnie w to, aby służby, aby policja były jak najlepiej wyposażone. Także Straż Graniczna, jesteśmy tutaj niedaleko granicy, również Ochotnicze Straże Pożarne i Państwowa Straż Pożarna to niezwykle ważne służby, które zapewniają bezpieczeństwo Polakom. Przyznam się, że kiedy siedem lat temu przeczytałem pierwszy raz, ile posterunków policji zamknęła Platforma i P S L. P S L, ta partia, która chciałaby się nazywać ludową. Ile zamknęli tych posterunków policji, to nie mogłem uwierzyć. Przecierałem oczy ze zdumienia. Bo otóż z około ośmiuset posterunków policji w całej Polsce zamknięto około czterysta, a nawet ponad czterysta posterunków policji. To, szanowni państwo, oznacza, że policjant bardzo często musiał do zdarzenia dojeżdżać, nie wiem, pięćdziesiąt czy sto kilometrów. Jakie to jest bezpieczeństwo wtedy dla polskich obywateli w takiej sytuacji? Dlatego od pierwszego roku naszych rządów przystąpiliśmy do programu modernizacji służb mundurowych, do programu odbudowywania zamkniętych przez P S L i Platformę posterunków policji w różnych powiatach. I nasze dzieło kontynuujemy. I będziemy kontynuować tak, żeby tych posterunków było coraz więcej.
Moim marzeniem jest to, aby nikt nie musiał wyjeżdżać z miejsca, w którym się urodził. Aby każdy mógł żyć tam, gdzie się urodził, tam się też kształcić, tam pracować, jeśli tylko jest takie, taka wola, takie życzenie kogokolwiek z Polaków. Dlatego chciałbym też wykorzystać to spotkanie tutaj, gdzie też przybyli na nie liczni mieszkańcy, aby podziękować naszej policji, naszym służbom za to, że dbają o poczucie bezpieczeństwa. I jeszcze jedna kwestia. Nie tak dawno temu widziałem zestawienie z różnych krajów świata, kto czuje się najbezpieczniej. Jakie jest poczucie bezpieczeństwa wśród mieszkańców różnych krajów świata. A były tam naprawdę najbogatsze państwa z całego świata i największe, i trochę mniejsze, europejskie, amerykańskie i inne. I z dumą mogłem zauważyć, że Polska, polskie służby, polska policja zapewnia poczucie bezpieczeństwa na najwyższym poziomie ze wszystkich tych krajów, które były tam w tej analizie przedstawione. To wielka zasługa polskiej policji. Dziękuję wam, drodzy funkcjonariusze, funkcjonariuszki, za to, że stoicie na straży polskiego bezpieczeństwa, że jesteście tam, gdzie Polacy was potrzebują. Dziękuję. Tutaj się tutaj.